Mamy problem z naszą turystyką tutaj lokalną, skierowaną dla nas, dla naszych mieszkańców, bo właśnie troszeczkę chętniej wyjeżdżamy do województwa śląskiego czy do województwa dolnośląskiego, nawet na tą turystykę jednodniową czy, czy weekendową, a nie odkrywamy perełek naszych w regionie. I tutaj nie mam na myśli tych najważniejszych atrakcji, przez które przewija się kilkaset tysięcy osób rocznie, ale mówię o takich miasteczkach jak Paczków, jak Brzeg, mówię o, naszych, o naszym szlaku zamków i pałacy, których mamy w województwie opolskim kilkadziesiąt. Mówię o szlaku, który powstał parę lat temu, a rozwija się bardzo dynamicznie, szlaku opolskich winnic. Tych winnic dzisiaj już jest sześć. Każda jest wyjątkowa, każda jest urokliwa. I tutaj do tej takiej turystyki jednodniowej, przede wszystkim jednodniowej, zachęcam mieszkańców regionu, tak aby w tą sobotę, w tą, w tą niedzielę, jadąc chociażby szlakiem opolskich bifów, kosztując dań regionalnych, gdzie ilość restauracji jest w każdym powiecie, można sobie coś wybrać, pojechać na niedzielny obiad, a przy okazji zobaczyć właśnie tą turystykę jednodniową, tą daną perełkę w każdym mieście powiatowym, coś nowego, coś autentycznego i oryginalnego możemy zobaczyć.